Dzień dobry, kochani. Witam Was serdecznie i zapraszam na moje zajęcia już od 9 do 12 maja w Nowym Kawkowie, w ośrodku Tu i Teraz. Będziemy odkrywali poprzednie wcielenia. Nazywam się Włodzimierz Adam Osiński. Od kilku lat prowadzę zajęcia i badania związane z tym tematem. Na zajęciach chciałbym Wam zaproponować wiele bardzo interesujących ćwiczeń, medytacji,
Ostrzeżenia płynące bezpośrednio z piątego wymiaru, tam gdzie przebywają wszystkie niefizyczne istoty światła.
transów i działań, które doprowadzą do tego, że będziemy mogli popatrzeć w swoją przeszłość albo przyszłość i zobaczyć, kim byliśmy kiedyś, kim jesteśmy teraz, a kim być może będziemy już wkrótce w swoim następnym wcieleniu. To nie oznacza, że będzie to tak od razu, bardzo, bardzo szybko, ponieważ jak wiadomo, wszystkie wcielenia dzieją się tu i teraz w bardzo takim wielkim multiwersum. Dzieją się równocześnie i jednocześnie.
Jesteśmy na poziomie kwantowym wielkim multiwersum. Jesteśmy na poziomie kwantowym połączeni poprzez wcielenia, poprzez przeszłe i przyszłe inkarnacje i poprzez światy równoległe i poprzez rzeczywistości równoległe w tym i w innym wszechświecie.
Dlatego jeżeli będziemy uzdrawiać swoje obecne wcielenie, uzdrowimy także swoje poprzednie i przyszłe inkarnacje, a one, uzdrawiając się, wpłyną na nas i my także będziemy szczęśliwsi, zdrowsi, pogodniejsi, bogatsi. Będziemy mieli lepsze relacje, lepsze związki, poprawi nam się sytuacja w pracy, w domu i w ogóle w całym naszym otoczeniu. Dlatego zapraszam Was serdecznie na moje zajęcia. Będziemy poznawali moc energii reinkarnacyjnej, będzie reinkarnacyjny krąg uzdrowienia.
Także o technice STUT, uwalniania traum i negatywnych wzorców. To wszystko już na zajęciach w takiej troszeczkę dłuższej majówce. Także myślę, że ten maj może być dla Was bardzo, bardzo interesujący. Na zakończenie tej zapowiedzi chciałbym tylko powiedzieć, po co odkrywamy poprzednie wcielenia. A właśnie po to, żeby uwolnić się od tego wszystkiego, co już nam nie służy. Bo może o tym nie wiecie, albo tylko domyślaliście się, że wiele naszych inkarnacji poprzednich wpływa na nasze życie i powoduje, że nie zawsze to życie jest takie, jakbyśmy chcieli. Dowiemy się, co to są śluby wieczyste, co to są przysięgi, przyrzeczenia składane także samemu sobie, co często jest pomijane przez osoby, które prowadzą tego typu zajęcia. Zapraszam do Nowego Kawkowa od 9 do 12 maja na odkrywanie poprzednich wcieleń. Do zobaczenia.